W środę rozegrano mecze drugiej rundy Okręgowego Pucharu Polski. Większość spotkań zakończyło się zwycięstwem faworytów, chociaż w niektórych przypadkach niespodzianka długo wisiała w powietrzu. Tak było m.in. w Siemianicach, gdzie miejscowy Wielkopolanin do 94 minuty prowadził 1-0 po golu Sławomira Poprawy w 68 minucie, który znakomicie przymierzył z rzutu wolnego. Mroczenianie różnymi sposobami próbowali doprowadzić do remisu. Uczynił to dopiero w doliczonym czasie gry Kamil Rabiega. Mecz mógł się podobać. Toczony był w szybkim tempie, nie brakowało walki, a momentami nawet i na pograniczu faulu. Gospodarze pokazali się z bardzo dobrej strony. Solidnie bronili dostępu do własnej bramki, wyprowadzając bardzo groźne kontrataki. Po objęciu prowadzenia Wielkopolanin miał dwie znakomite okazje do podwyższenia rezultatu. Orzeł grał jednak do końca, nagrodą była seria rzutów karnych. Jako pierwszy pomylił się najlepszy tego dnia na boisku Sławomir Poprawa. Bramkarz Rafał Peksa wyczuł intencję strzelca, chwilę później sam wykorzystał jedenastkę. Po stronie gospodarzy pomylił się jeszcze Mateusz Żuchowski, a w Orle jedenastki nie wykorzystał Wiktor Łucza, którego strzał obronił bramkarz Przemysław Zalejski. Piłkarze Wielkopolanina długo po meczu nie mogli uwierzyć w taki obrót sytuacji.
Bardzo boli taka przegrana praktycznie w ostatniej sekundzie. No ale niestety został niepokryty jeden zawodnik, no uderzył, no i wpadło niestety. No a karny to już loteria niestety.
Podchodząc do jedenastki, byłeś pewien, że trafisz, czy to jednak to już jest loteria? Bramkarz też ma swoją rolę do spełnienia.
Źle, źle, źle trafiłem po prostu w piłkę i niestety bramkarz obronił.
Myślisz, że w momencie straty tej bramki w 93 minucie uszło z chłopaków powietrze?
Tak, myślę, że już nie wierzyliśmy, że w karnych możemy wygrać i to tak troszkę no, podłamało nas.
No, trochę chyba jesteście, widzę, smutni, przybici, bo nie czujecie się słabsi w tym meczu.
Nie, na pewno nie. Pokazaliśmy, że jesteśmy dobrą, zmotywowaną drużyną, także do kolegów nie mam żadnych pretensji, nawet tylko ich pochwalić i byle tak dalej w lidze, to także na pewno jeszcze sprawimy niejedną radość naszym kibicom.
Trenerze, gratulacje z awansu, trener na pewno zadowolony, chociaż no, były obawy w tym spotkaniu i kłopoty także.
No oczywiście, tak. Takie są puchary. W końcu nie jesteśmy aż drużyną pierwszoligową i zdecydowanym faworytem. To jest różnica klasy rozgrywkowej. Wiadomo było, że Siemianice będą chciały u siebie pokonać Mroczeń. Staraliśmy się od początku panować na boisku. No nie zawsze byliśmy dokładni, stąd brały się kontrataki przeciwnika. Nie potrafiliśmy sobie poradzić z atakiem. No i nie stwarzaliśmy zbyt wielu sytuacji. Udało się to w końcowej fazie meczu. Bramka, która dała remis i w sumie rzuty karne, które wykonywaliśmy lepiej.
Trenerze, za wami ciężkie spotkanie w Pleszewie ze Stalą i przed wami też ciężkie spotkanie z Odolanowią, a tu widziałem, że trener mocno, że tak powiem, wymęczył na boisku ten podstawowy swój skład.
Środek tygodnia jednostka treningowa mocniejsza. Uważam, że tych treningów zawodnicy mają mało i właśnie ci zawodnicy, którzy byli na boisku, mieli taką silną jednostkę treningową i no, trzeba też powiedzieć na plus, że fizycznie jakby jako drużyna wyglądaliśmy lepiej, bo jednak tą przewagęśmy osiągnęli, dzięki tej przewadze tą bramkę żeśmy uzyskali. Chociaż w dwóch, trzech wypadkach no to niebezpiecznie żeśmy się odkryli, co mogło skończyć się bramką.
Problemów z awansem do kolejnej rundy nie mieli piłkarze Pogoni Trębaczów, którzy ograli w Rychtalu miejscowy GKS 3-0. Dla piłkarzy trenera Jarosława Karnasiewicza gole zdobyli Filip Latusek, Błażej Ostry i Jakub Kowalik. Z rozgrywkami pożegnało się także dwóch innych przedstawicieli powiatu kępińskiego. GKS Grębanin przegrał z Zewką Kobyla Góra 0-1, natomiast LZS Mikorzyn doznał klęski w starciu z Olimpią Brzeziny 0-10. W kolejnej rundzie zobaczymy więc tylko drużynę z Trębaczowa i Mroczenia. Do tego grona w późniejszym etapie dołączy czwartoligowa Polonia Kępno.